W dwa tysiące dwunastym roku na letnich Igrzyskach Olimpijskich w Londynie gwiazda młodego portorykańskiego boksera Felixa Vero Sancheza świeciła jasno. Nazywano go Diamentem. Był jednym z najbardziej perspektywicznych i obiecujących sportowców swojego kraju. Przewidywano, że zdobędzie tytuły i złote medale. Wtedy wszystkim wydawało się, że ten utalentowany i zmotywowany młody człowiek osiągnie fantastyczne wyniki w sporcie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nazwisko boksera ponownie obiegło wszystkie światowe media, ale tym razem trafiło do sekcji kronik kryminalnych. Ta historia opowiada o nastoletnim przywiązaniu, które przerodziło się w rodzaj uzależnienia i doprowadziło do strasznej tragedii. A także o tym, jak autor głośnego nokautu z dwa tysiące czternastego roku, który był chwalony i promowany przez dwukrotnego mistrza olimpijskiego Wasyla Łomża, prawie otrzymał wyrok śmierci. Ostatecznie trafił do więzienia. Na dożywocie warto zauważyć, że pomimo obecności niepodważalnych dowodów i zeznań wspólnika boksera, on sam do dziś odmawia przyznania się do winy. Przyszła gwiazda światowego boksu urodziła się w portorykańskim mieście San Juan dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Dorastał w raczej skromnej dużej rodzinie i od najmłodszych lat lubił sport, co prawda w dzieciństwie. Planował związać swoje życie z baseballem, ale jego dalsze losy zostały zdeterminowane przez zabawny incydent. Kiedy chłopiec miał dziewięć lat, odwiedził ich przyjaciel rodziny z synem, w tym samym wieku. Chłopcy bawili się na podwórku, ale nagle pokłócili się i wybuchła bójka, rodzice rozdzielili dzieci. A ojciec przyszłego sportowca zauważył, że jeśli chce się z kimś bić w przyszłości, to niech założy rękawice bokserskie. Po tej bójce Felix na jego prośbę został zabrany do lokalnej siłowni, gdzie chłopiec, jak sam później przyznał od pierwszego treningu, zakochał się w boksie. W wieku szesnastu lat wygrał amerykańskie mistrzostwa juniorów. Rok później zdobył mistrzostwo swojego kraju, a następnie pojechał na Igrzyska Olimpijskie do Londynu, gdzie dotarł do ćwierćfinału. W tym samym roku rozpoczął swoją błyskotliwą karierę na zawodowym ringu. W sumie Verdejo stoczył dwadzieścia dziewięć walk, odnosząc dwadzieścia siedem pewnych zwycięstw. W dwa tysiące czternastym roku został uznany autorem najlepszego nokautu w walce z Sergio Villanueva. Rok później Felix zdobył swój pierwszy mistrzowski pas z tytułem W B O Latino, który następnie obronił jeszcze sześć razy w ciągu dwóch lat. Wszyscy, którzy widzieli go w walce, nie mieli wątpliwości, że ten młody człowiek zapisze się w historii światowego boksu.
Teraz poznajmy Keishę Rodriguez. Dziewczyna urodziła się w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w San Juan. Pełne imię nadane jej przy urodzeniu to Keishla Marlene Rodriguez Ortiz. Jej rodzice Jose i Kyle Rodriguez mieli jeszcze jedną wspólną córkę Berelis Nicole. Para również wychowywała syna Kyle, Jonathana z poprzedniego małżeństwa kobiety. Keisha dorastała jako otwarta i towarzyska dziewczyna. Dobrze radziła sobie w szkole i uwielbiała zwierzęta. Marzyła o tym, by w przyszłości zostać weterynarzem. Jej najlepszą przyjaciółką była jej siostra Berelis, której zwierzała się ze wszystkich swoich sekretów i zmartwień. Uczyła się w tej samej szkole co Felix Verdejo, który był w jej wieku. Młodzi znali się od dzieciństwa, a w okresie dojrzewania między nimi rozpoczął się romantyczny związek. W dwa tysiące jedenastym roku rodzice Rodriguez rozwiedli się i rozstali. Kyla przeprowadziła się do krewnych na Florydzie, a jej córki, które były już wtedy dorosłe, zdecydowały się pozostać w San Juan. Mimo że każda z sióstr już dawno żyła własnym życiem, nadal pozostawały w bliskim kontakcie i opowiadały sobie o wszystkim, co się u nich działo. W wieku osiemnastu lat obiecujący bokser, który zdążył już wziąć udział w Igrzyskach Olimpijskich, miał romans z młodą uczennicą i aspirującą modelką Elis Maria Santiago Sierra. W tym czasie dziewczyna miała zaledwie czternaście lat i nadal chodziła do szkoły, ale wtedy snuła już wielkie plany na przyszłość z obiecującym i światowej sławy sportowcem. Rodzice Elis wcale nie byli przeciwni temu związkowi. Atrakcyjny i utalentowany Felix, który zawsze miał wiele fanek, stając się gwiazdą boksu. Dosłownie był otoczony kobiecą uwagą. Nie przepuszczał okazji do przelotnych romansów na boku, a także pomimo poważnego związku z Elis, nadal spotykał się ze swoją szkolną koleżanką Kiszą. Siostra dziewczyny, Berelis, i jej matka, Kyla Rodriguez, wiedziały o romansie i nie pochwalały związku. W dodatku sytuacja była bardzo dwuznaczna. Z jednej strony Elis uważała się za jedyną kobietę i wielką miłość sportowca. Przygotowywała się do ślubu i podejmowała plany daleko sięgające w ich wspólną przyszłość. Z drugiej strony Kisza wiedziała, że kochanek ma narzeczoną, ale jednocześnie Felix nie pozwolił jej odejść, a ponadto był jej pierwszą wielką miłością i naiwna dziewczyna wciąż miała nadzieję być tą jedyną. W dwa tysiące szesnastym roku bokser poślubił młodą Elis, która w tym czasie miała dziewiętnaście lat. Dziewczyna w tym czasie była już dość znaną modelką, miała dziesiątki tysięcy obserwujących w sieciach społecznościowych, a także otworzyła własne studio urody do przedłużania rzęs. W sierpniu tego samego roku, zaledwie kilka miesięcy po ślubie, sportowiec uległ poważnemu wypadkowi komunikacyjnemu, gdy pędził na motocyklu. Został zabrany do szpitala w poważnym stanie z urazami głowy, siniakami i ranami szarpanymi.
Jego trener, Ricky Marquez, obawiał się, że jego utalentowany podopieczny zniknie ze świata sportu u szczytu swojej kariery. Ale Felix wbrew rozczarowującym prognozom szybko wyzdrowiał i wkrótce wrócił na ring. We wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku bokser opublikował na swoim profilu w The Social Network zdjęcie z dziewczyną, która była w zaawansowanej ciąży. W komentarzu do zdjęcia napisał wkrótce: "Poznam księżniczkę tatusia". Miesiąc później ogłosił narodziny córki, której nadano imię Miranda Verdejo Santiago. Młody mężczyzna publicznie sprawiał wrażenie kochającego męża, troskliwego ojca i wzorowego członka rodziny, ale w tajemnicy przed swoją żoną nadal spotykał się z Kiszą, która nie mogła odpuścić. Jak później przyznała Elise, domyśliła się, że mąż ją zdradza, ale za każdym razem ze łzami w oczach przysięgał odejść od kochanki. Keishla wielokrotnie próbowała zerwać ten bolesny związek, ale Felix nie pozwolił jej odejść. Nie miała innych mężczyzn. Kobieta, która zakochała się w Verdejo od czasów liceum, nadal darzyła go uczuciem. Mimo wszystko Rodriguez zgodnie z planem związała swoje życie z opieką nad zwierzętami i dostała pracę w Centrum Medycyny Weterynaryjnej i Estetyki. Koledzy opisali ją jako sumienną, pracowitą i bardzo odpowiedzialną. Mieszkała z dwoma psami i kotem, którego po prostu uwielbiała. W dwa tysiące dwudziestym roku Elise odnalazła korespondencję swojego męża z kilkoma kochankami, w tym z Kiszą. Żona urządziła mężowi awanturę i wyrzuciła go z domu, grożąc, że złoży pozew o rozwód i zabroni mu widywać się z córką. Groźby kobiety odbiły się dodatkowo na karierze sportowca. Przez jakiś czas naprawdę przestał spotykać się z Rodriguez, ale Felix nadal nie pozwolił jej odejść, próbując kontrolować niemal każdy jej krok. Po paru miesiącach wznowili spotkania w tajemnicy i w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Keishla odkryła, że jest w ciąży. Kupiła szybki test w aptece, który tylko potwierdził jej obawy. Najpierw zadzwoniła do swojej siostry, która była świadoma jej skomplikowanej relacji ze sportowcem i powiedziała, że aborcja nie wchodzi w grę, ponieważ Kisha miała już dwadzieścia siedem lat i była gotowa na posiadanie dziecka. Kilka dni później kobieta przekazała nowinę ojcu swojego dziecka, mając w głębi serca nadzieję, że ją zaakceptuje, ale Felix nie był zadowolony, delikatnie mówiąc wpadł w złość i powiedział swojej kochance, że powinna udać się do lekarza, a jeśli ciąża zostanie potwierdzona, konieczne będzie przeprowadzenie aborcji. Naturalnie Rodriguez odpowiedziała mu stanowczą odmową, ale bokser zaczął jej grozić i nalegać. Felix powiedział, że nieślubne dziecko ostatecznie zniszczy jego reputację, a na to nie może sobie pozwolić. Po wizycie Kiszy w szpitalu jej ciąża została potwierdzona i miała teraz zaświadczenie, aby to udowodnić. Zadzwoniła do Feliksa i opowiedziała mu wszystko, co go zdenerwowało.
Felix krzyczał i zażądał, aby Keishla natychmiast pozbyła się dziecka, ale ona ponownie odpowiedziała kategoryczną odmową. Sportowiec postanowił działać po cichu, mówiąc, że jej nie wierzy i chce osobiście obejrzeć wystawione zaświadczenie lekarskie. Wyznaczył Kiszy spotkanie wieczorem w spokojnym miejscu, co jej nie zdziwiło, bo zawsze starali się nie zwracać na siebie uwagi i nie rzucać się nikomu w oczy. Kilka dni przed spotkaniem bokser zatrzymał się u swojego starego znajomego Luisa Antonio Cadiza. Pracował on w miejscowym sklepie z maszynami i miał powiązania ze światem przestępczym sprzedającym nielegalne narkotyki. Felix krótko przedstawił sytuację i poprosił go o pomoc w pozbyciu się ciężarnej kochanki. Louis był wcześniej w polu obserwacji policji i perspektywa pobytu w więzieniu przerażała go. Sportowiec jednak był wytrwały. Zapewnił, że wszystko pójdzie gładko i policja nigdy na nich nie trafi. Poza tym Felix obiecał mu imponującą nagrodę pieniężną i Louis zgodził się. Przy wsparciu wspólnika bokser zadzwonił do Kiszy i powiedział jej, że chce się z nią spotkać wieczorem dwudziestego dziewiątego kwietnia, aby potwierdzić jej ciążę i natychmiast zdecydować, co dalej robić. Po rozmowie z kochankiem kobieta zadzwoniła do siostry i opowiedziała jej o wszystkim. Wciąż miała nadzieję, że Felix zaakceptuje jej dziecko i nie będzie nalegał na aborcję. Ale Berelis całą tą sytuacją była dość zaniepokojona. Wiedziała, że chłopak groził jej siostrze i martwiła się. Zadzwoniła do matki i podzieliła się swoimi obawami, ale nawet razem nie byli w stanie odwieść Kiszy od tego fatalnego spotkania. O wyznaczonej godzinie Rodriguez, biorąc notatkę lekarską, przybyła na spotkanie własnym samochodem. Verdeo przyjechał tam swoim pick-upem, z tyłu którego ukrywał się Luis. Keishla natychmiast wsiadła do samochodu sportowca i pokazała mu wyniki badań, a on po raz kolejny mówił o przerwaniu ciąży. Ale Keishla, płacząc ponownie, odpowiedziała odmową. Para zaczęła się kłócić, przechodząc w krzyki, po czym Felix nagle uderzył Kiszę w głowę pięścią, od której natychmiast straciła przytomność. Felix wziął strzykawkę z dużą dawką nielegalnych substancji ukrytą w schowku samochodu, którą Luis zdobył na jego prośbę, i wstrzyknął Kiszy. Następnie wraz ze swoim wspólnikiem przenieśli ją na tył samochodu, gdzie były już przygotowane kawałki drutu i betonowy blok. Mężczyźni przywiązali Rodriguez do obciążenia, a następnie przykryli ją plandeką, aby nikt przypadkowy niczego nie zobaczył. Felix następnie wrócił do pick-upa, podczas gdy jego wspólnik usiadł za kierownicą pojazdu Kiszy, razem pojechali do mostu nad laguną. San Jose było praktycznie opustoszałe, mężczyźni, upewniając się, że nikt ich nie widzi, wrzucili żywą jeszcze kobietę do wody.
Zdecydowali się jednak oddać kilka strzałów, używając broni palnej, którą przywieźli ze sobą, aby nie pozostawić ofierze żadnej szansy. Po zakończeniu zbrodni każdy ze sprawców udał się do domu. Współpracownicy Kish byli pierwszymi, którzy zaniepokoili się, gdy następnego dnia nie pojawiła się w Centrum Medycyny Weterynaryjnej i Estetyki. Kobieta zawsze była bardzo odpowiedzialna i nie mogła po prostu nie pojawić się w pracy bez powiadomienia nikogo. Ponieważ nie odbierała telefonu, postanowiono skontaktować się z jej siostrą, aby dowiedzieć się, co się stało. Berelis po kilku nieudanych próbach skontaktowania się z siostrą poszła do jej domu, nikt nie odpowiadał. Siostra miała zapasowy klucz, więc bez trudu weszła do środka. Jednak spotkała się tylko z głodnymi zwierzętami, które nie jadły nic od prawie dwudziestu czterech godzin. Teraz Berelis była już w panice, ponieważ zdała sobie sprawę, że coś strasznego stało się z Kiszą. Natychmiast zadzwoniła do matki i opowiedziała jej o wszystkim, a następnie zgłosiła na policję swoje przypuszczenia i groźby wobec siostry. Zadzwoniła też do Feliksa, ale ten twierdził, że poprzedni wieczór i noc spędził w domu z rodziną i nie poszedł na żadne spotkanie. Matka zaginionej dziewczyny wzięła pierwszy lot z Florydy do San Juan i pomyślała, że jej kochanek mógł zabrać córkę do prywatnej kliniki i zapłacić jej za aborcję bez jej zgody. Kiel nie chciała nawet myśleć o tym, że Kisza już nie żyje. Pierwszą rzeczą było przesłuchanie sąsiadów i współpracowników zaginionej dziewczyny, ale nie zauważyli oni niczego podejrzanego i nie byli w stanie dostarczyć śledztwu żadnych przydatnych informacji. Równolegle na popularnych portalach społecznościowych pojawiły się wiadomości o zaginięciu Rodriguez z prośbą o odpowiedź tych, którzy wiedzą cokolwiek o jej losie lub obecnym miejscu pobytu. Zaginiona dziewczyna była w długotrwałym związku ze znanym sportowcem i spodziewała się dziecka. Reporterzy dosłownie ustawili się w kolejce, aby przeprowadzić wywiad z którymkolwiek z członków rodziny Rodriguez. Krewni nie ukrywali niczego i mówili o swoich podejrzeniach, między innymi obwiniając Feliksa za zdarzenie. trzydziestego kwietnia samochód Kiszy został znaleziony we wschodniej części miasta z jej dokumentami i rzeczami osobistymi w środku. Nie widziano śladów walki, co dawało nikłą nadzieję na odnalezienie żywej właścicielki. pierwszego maja przechodzień spacerując po moście nad laguną zauważył w płytkiej wodzie dziwny kształt przypominający ludzkie ciało. O swoim odkryciu powiadomił policję, która wkrótce wydobyła z wody ciało młodej kobiety. Poproszono przybyłych członków rodziny Rodriguez, aby zidentyfikować ciało. Do końca mieli nadzieję, że nie jest to Kisza, ale ich nadzieje zostały rozwiane. Ciało znajdowało się w wodzie przez kilka dni i bardzo się zmieniło, ale dziewczyna została natychmiast zidentyfikowana dzięki charakterystycznemu tatuażowi na ramieniu.
Gdy wiadomość o makabrycznym odkryciu trafiła do prasy, mieszkańcy miasta zbuntowali się i zaczęli wychodzić na spontaniczne wiece, domagając się ukarania osób za to odpowiedzialnych. Tego samego dnia Verdejo został zatrzymany i zabrany na komisariat policji w celu przesłuchania, ale sportowiec kategorycznie zaprzeczył swojemu udziałowi i twierdził, że w noc zniknięcia Kiszy był w domu z rodziną. Felix został zwolniony z aresztu. Jednym z kluczowych świadków była żona sportowca, która podczas pierwszego przesłuchania przyznała, że wiedziała o jego romansie z Kiszą. Gdy po raz pierwszy usłyszała o ciąży swojej rywalki, nie potwierdziła alibi męża, mówiąc, że nie było go w domu w noc morderstwa. Pierwszą rzeczą, jaką zrobili śledczy, było sprawdzenie nagrań z monitoringu ruchu drogowego w drodze na most, z którego zrzucono Kiszę. W ten sposób znaleźli pick-upa Feliksa i samochód ofiary jadące za sobą. Tego samego dnia samochód boksera został zarekwirowany do badań, a w jego wnętrzu znaleziono kilka włosów zmarłej. Luise jako pierwszy poddał się policji, obiecując powiedzieć całą prawdę, w zamian za zmniejszony wyrok. Felix również został zatrzymany, ale odmówił współpracy w śledztwie. Nie odpowiadał na pytania i nadal zaprzeczał swojej winie. Pomimo obecności niepodważalnych dowodów, skonfiskowano bokserowi broń palną, której użył do zastrzelenia ofiary z mostu i na którą miał oficjalne pozwolenie. Sprawdzenie telefonu komórkowego potwierdziło również fakt, że Felix, Luise i Keishla byli w tym samym miejscu tej fatalnej nocy. Ostatnie pożegnanie Kajszy odbyło się ósmego maja, a ceremonia pogrzebowa była szeroko komentowana w wiadomościach ogólnokrajowych. Był to rodzaj akcji wzywającej do ukarania sprawców tragedii w pełnym wymiarze, a także akcja mająca na celu zwrócenie uwagi opinii publicznej na problem przemocy ze względu na płeć. Trumna z ciałem Rodriguez została przywieziona na cmentarz nie w tradycyjnym karawanie, ale w białym powozie, nad którym z powietrza zrzucono białe płatki kwiatów. Wiele znanych portorykańskich osobistości, w tym gwiazdy show biznesu, sportowcy, politycy i osoby publiczne, wypowiedziały się na temat tego głośnego incydentu. Verdejo został oskarżony o uprowadzenie samochodu, porwanie, morderstwo z premedytacją i zabójstwo nienarodzonego dziecka. Za wszystkie te przestępstwa groziła kara śmierci, ale krewni zmarłej od samego początku prosili sąd o wydanie wyroku dożywotniego więzienia dla zabójcy, tak aby cierpiał w niewoli do końca życia. Rozprawa była wielokrotnie odraczana ze względu na ogólnoświatową pandemię koronawirusa. Wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rozprawa odbyła się w trybie wirtualnym.
Sąd uznał, że zbrodnia została popełniona przez grupę osób w wyniku wcześniejszej zmowy i ze szczególnym okrucieństwem wobec ciężarnej kobiety. Udało się zrekonstruować łańcuch wydarzeń tamtej nocy i szczegóły zbrodni głównie dzięki zeznaniom Luise, który nie zaprzeczył swojej winie, przyznał, że to on na prośbę przyjaciela zdobył narkotyk do wstrzyknięcia, a także przyniósł drut i betonowy blok, aby pozbyć się ciała. Felix nadal nalegał na swój brak udziału w sprawie, chociaż jego przyjaciel przyznał się do winy. Żona boksera, która wystąpiła w sądzie w charakterze świadka, niemal natychmiast po aresztowaniu męża złożyła pozew rozwodowy i starała się odciąć od tego, co się stało, koncentrując się na rozwoju swojego biznesu i wychowywaniu młodej córki. Według niektórych doniesień, nie tak dawno Eliza Santiago wyszła ponownie za mąż. Przyznała w wywiadzie, że wielokrotnie otrzymywała anonimowe telefony i wiadomości z groźbami śmierci dla niej, a nawet Mirandy. Wielu uważało, że to małżonka sportowca była organizatorem zbrodni, ale nie znaleziono żadnych dowodów. Latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ława przysięgłych po zapoznaniu się ze wszystkimi dowodami i wysłuchaniu zeznań wszystkich świadków była wreszcie gotowa do ogłoszenia ostatecznego werdyktu. Felix Verdejo i jego wspólnik Luis Cadiz zostali uznani za winnych każdego z zarzucanych im czynów. Zabójcy zamieszani w śmierć Keishli Rodríguez i jej nienarodzonego dziecka trafili na dożywocie bez prawa do opuszczenia więzienia.